<clears throat> Witam serdecznie. Cztery kiery w piki gramy lub tym razem gramy sześć. Spójrzmy na licytację. Otworzyliśmy karo z tą silną kartą. Nie mamy otwarcia dwa tref forsującego do końcówki. Partner zgłosił kiera. Myśmy pokazali siłę dwa piki. On sfitował, czyli uzgodnił, powiedział cztery piki. No to myśmy, ponieważ mamy przegrywającą jedną, czytelną, drugą, trzecią, czwartą, a on coś ma, spytaliśmy go o asy. B A, cztery B A, pytanie o asy, cztery bez atu. Niektórzy mówią, że B jak Blackwood. Był Blackwood to nie jest czarny las, tylko to jest nazwisko wybitnego amerykańskiego, angielskiego, już nie pamiętam, anglosaskiego brydżysty. On miał na imię, miał imię, ale sklerozę ma, może popiję wodą. Isley, Isley miał na imię. Pięć trefli, zero asów, pięć kierów, jeden as. W tym momencie widzimy, że już nie mamy do oddania lewy. Spytaliśmy go o króle, czy ma króla kier. <clears throat> pięć bez atu, pytanie o króle. sześć trefli, zero króli. No to zero króli. No to jak nie ma króla kier, no to wyhamowaliśmy w sześciu pikach. Ruszyło nas sumienie. No tak trochę, no trochę. Przeciwnik zawistował dziewiątkę kier. My wiemy, że on ma pięć kierów, więc wiemy, że je będziemy przebijać. A jak ma pięć kierów i cztery piki, to może mieć mniej kar i trefli. Liczymy lewy. W pikach weźmiemy raz, dwa, trzy, cztery. W kierach piątą, w karach szóstą, siódmą, w treflach ósmą i dziewiątą. Trzy pozostałe lewy musimy wykombinować w pikach. Ale musimy też ściągnąć przeciwnikom piki. Trzy pozostałe, czyli w pikach jeszcze raz policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Musimy wziąć w pikach siedem lew. Jak to zrobić? No przede wszystkim nie impasować, bo wis w dziewiątkę to jest prawdopodobnie druga dziewiątka albo dziewiątka z niczego. Siadamy od razu asem. Uh-huh. I co będziemy przebijać? No musimy zgrać lewy w bocznych kolorach. Tu od razu widzimy, że lepiej przebić najpierw trefla, potem kara. Więc gramy czujnie tak.
Więc gramy czujnie tak. No w zasadzie jednego kiera możemy przebić. A przebijmy jednego kiera. I tu wskak- przebijamy trójeczką. Dołożył. No, szczęście na zona się uśmiechnęło. No to zgrywamy tak. Asa karo. Udało się. Króla karo. Wyrzucamy trefla. Teraz ściągamy dwie lewy treflowe. Dlaczego trefly? Bo trefli mieliśmy mniej. Jest szansa przebić tego trefla. Zaraz zobaczymy, na czym polega sztuka. Ja ją pokażę. O. Udało się. I teraz przebijamy trefla. Przebijamy teraz trefla w stole. Gramy tego trefla. I udało się przebić. Udało się. I teraz przyglądamy się, jakie my mamy atuty, którego nam brakuje. Brakuje nam dziesiątki. I jeżeli teraz sztuka polega na tym, że my potrzebujemy tylko pięć lew pikowych. Nie potrzebujemy sześciu. Więc jeżeli przebijemy piki odpowiednio, te, grozi nam nadbicie pika. Grozi nam nadbicie pika. Zagrywamy w kiera i przebijamy asem pik. I przeciwnik, świat udało nam się. Zagrywamy teraz w karo i przebijamy waletem pik. I znowu nam się udało. Przebijamy kiera, przebijamy królem pik i znowu nam się udało. I gramy w karo i przebijamy damą pik. I co my widzimy? Że mamy lew jedenaście i teraz musimy tylko rozdzielić ósemkę z dziewiątką. No to gramy w kiera Kładziemy dziewiątkę. Przeciwnik bierze dziesiątką i nasza siódemka, znaczy nasza ósemka bierze lewe. Wzięliśmy dwanaście lew. Powróćmy do rozdania i przyjrzyjmy się na wszystkie karty. Proszę zobaczyć, że powiście w... Moment, moment, moment. Powiście w dziewiątkę nie możemy im pasować, bo od razu ten zagra i połączy nam piki, nie będziemy przebijać. I jeżeli będziemy przebijać karo, to ten może nam nadbić czwórkę. Cały dowcip w tym rozdaniu polega na tym, że jak weźmiemy lewe na czwórkę i trójkę, to wtedy od naszej ósemki, dziewiątki jest tylko jedna dziesiątka. Jeżeli trzeba, czyli jeżeli zostaw, bo zobaczmy, co się stanie. No po prostu <clears throat> no odbierzmy te lewy. Moment, co się stanie? A, już wiem. No i zagramy dokładnie tak samo. Gdzie wzięliśmy lewe? Wzięliśmy lewe tu. Przechodzimy. As. As karo. Tu widzimy, od razu widzimy, że przebijanie kara czwórką skończy się nieszczęściem. Ściągamy trefla. Na karo. Na karo wyrzucamy trefla. Znowu widzimy, że teraz zagranie w karo skończy się nieszczęściem. I jeżeli będziemy sobie tak przebijać od dołu, no, moment, moment, moment. I że tutaj musimy przebić trefla. Jeżeli przebijemy trefla i zagramy kiera, położymy dziewiątkę, to W nam nadbije. I wtedy przegramy. Dziękuję za rozmowę.